Cześć, witam serdecznie na moim kanale i zapraszam na, i zapraszam na unboxing komiksów, jakie mnie jeszcze interesowały w tym miesiącu. Są to komiksy z końcówki właśnie września tego roku. W tej paczce znajdują się cztery pozycje komiksowe. Paczka jest dosyć duża i waży cztery i pół kilo, cztery i pół kilo, także jest trochę ciężkawa. Na chwileczkę na bok i za chwilkę się dowiecie, co to będzie. Tradycyjnie mega dobrze zapieczętowana. Bardzo dużo folii bąbelkowej, ale okej, mamy to. Dobrze. Także pierwszą pozycją komiksową jest Venom. Venom, kolejna część, jest to już czwarta część, która nam wyszła. Pozostała nam jeszcze jedna część, która ma być wydana chyba w przyszłym miesiącu albo <clears throat> w grudniu, już dokładnie nie pamiętam. Choć wiele słyszałem o tym komiksie, różnych opinii. Jak na razie yy, dla mnie jest ok. Pierwsza część była bardzo dobra. Szczerze powiem, że na razie utknąłem na drugiej części, ale to z tego powodu, że po prostu są inne pozycje komiksowe. A wiecie, ja też nie lubię urwanych historii. Jak już coś zaczynam, staram się po prostu całą historię skończyć, nie zradzam się od razu. Także na początku mamy Venona. Druga pozycja komiksowa, słuchajcie, jest to... <clears throat> Czekajcie, wygrzebię z tej folii tylko. Dobra, mamy to. Jest to komiks Batman Spawn. Słuchajcie, jest to chyba jedna z najbardziej, tak powiedziałbym szczerze, yy, zaskakujących komiksów tego roku, bo tak naprawdę przez dłuższy czas nie wiedzieliśmy. Jakieś tam plotki były, wiadomo, ale nie byliśmy przekonani, czy ten komiks nam wyjdzie. I bardzo dobrze, powiem wam szczerze, ten komiks wysz-, wyszedł, bo takie historie z dawnych lat także są nam potrzebne. A z tego co wiem, mamy tutaj historię, która kiedyś była nam wydana jedna w Polsce i dwie zupełnie, które nigdy nie były wydane. Także tak wygląda okładka. Postać Spawna jest dosyć mało u nas w kraju yy, pokazywana. Komiks ma cenę sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście, tak jak zawsze mówię, nie sugerujcie się do końca tym, bo <clears throat> trzeba zawsze sobie tam odjąć te trzydzieści procent. Ale okej, otwórzmy sobie i zapomina, i za-, zacznijmy sobie troszeczkę pooglądać. No właśnie, i tutaj mamy Todda McFarlane'a, Franka Millera, Chucka Dixona, Alana Granta scenariusz. <clears throat> Rysunki oczywiście Todd McFarlane, czyli ja to wiedziałem, na pewno wielu z Was także. Czyli tutaj naprawdę będzie bardzo Dużo bardzo świetnych ilustracji. No i słuchajcie, to jest oczywiście crossover i tutaj będzie bardzo wiele pojedynków właśnie między mm, Batmanem a Spawnem, to nie jest żadnym spoilerem. Na chwilkę sobie jedziemy troszeczkę szybciej z tym wszystkim. Jest to poczytać, chyba nie wiem dokładnie, czy ponad trzysta stron, czy koło trzystu stron, już dokładnie nie pamiętam. Wow, ale widzę, że słuchajcie, czy to jest aż tyle <clears throat> dodatków? O kurczę, powiem wam, to jest bardzo dużo, jeżeli by tak było. Dobra, jeszcze sobie troszeczkę poglądamy, ale ja powiem wam, że tego jest od groma chyba. Czy są to dodatkowe historie, czy między po prostu zeszytami? Wow, ale to świetnie wygląda, powiem wam. No powiem wam, że tu jest tego od groma. Dobra, na razie sobie tak przejdziemy, a przy prezentacji będziemy sobie po prostu tutaj dokładnie wszystko omawiać. Tu jest chyba dalej historia. To chyba było właśnie między historiami takie mm, okładki zeszytów. Jestem ciekaw, co będziemy mieli na końcu. Dobra, no widzę, że kurczę, fajnie, fajnie, szkice różne. Oczywiście raczej tutaj się nie... O, fajnie to wygląda, powiem wam. Tutaj raczej się nie będzie mieli mm, jakieś, wiecie, super świetne historie, bo to raczej będzie dużo walk, takich rzeczy, ale nie mówię nigdy, nigdy nie mów nigdy. Dobrze, kolejnym <clears throat> komiksem, jaki zamówiłem, jest Marvel Zombie, słuchajcie. Marvel Zombie, czyli umarlaki w świecie Marvela, można powiedzieć. Słuchajcie, w ogóle tak na marginesie uniwersum zombie, czy to filmów, czy to seriali, jak na przykład The Walking Dead, ja bardzo lubię, zawsze lubiłem i nie mogłem sobie odmówić tego komiksu. Nawet się szczerze mówiąc nie zastanawiałem, tylko zamówiłem już jakiś czas temu. Co ciekawe, jest to tom pierwszy, czyli będziemy mieli jeszcze dalsze zeszyty, dalsze komiksy. Jest naprawdę duży, gruby ten komiks. Też chyba, nie wiem, czy nie ponad czterysta stron. Cena okładkowa sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście trzeba sobie odliczyć. I słuchajcie, ostatnim komiksem, jaki kupiłem, jest Spider-Man Epic Collection Rzeź Maksymalna. Już teraz mogę Wam powiedzieć, że na ten komiks, na tego konkretnego Epika czekałem najbardziej z dotychczasowych, jakie były wydane. Dlaczego? Na razie za dużo Wam nie będę zdradzał. Powiem Wam tylko tyle, że jest to bardzo fajna podróż sentymentalna do dawnych czasów. Coś na zasadzie Knightfalla. Bardzo dużo wspomnień mam z tym właśnie komiksem, z tymi tutaj zeszytami. Wielokrotnie na niektórych kanałach Pytałem się, czy u nas wyjdzie ten komiks i kiedy. Zastanawiałem się, czy wyjdzie. Tak naprawdę myśleliśmy, że wyjdzie nam na początku przyszłego roku. No ale tam się jeden epik przesunął i dlatego ten rzecz maksymalna nam tutaj weszła. Dobrze, więcej oczywiście Wam powiem, dlaczego mam duży sentyment do tego komiksu przy omawianiu. Komiks z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, czyli już jesteśmy coraz trochę, można powiedzieć, współcześnie, no nie współcześnie, ale troszeczkę nowsze. Cena sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, okładkowa. Okej, no i słuchajcie, otwarcie pierwsze. Ach, czekałem na tego epika, powiem Wam długo. Świetna sprawa. trzysta czterdzieści, trzysta czterdzieści dziewięć stron. No właśnie, i te kurcze zeszyty. Przepraszam, te okładki zeszytów, jakie to pamiętam. Wow. Na razie zbytnio Wam tutaj nie chcę opowiadać, bo to jest tylko unboxing. Ja szczerze mówiąc już bym Wam mógł trochę o tym powiedzieć, ale chcę sobie przeczytać i zobaczyć, jak to się ta lektura czyta po latach, a być może są tutaj także jakieś zeszyty, które nam kiedyś nie były mm, wydane. Oczywiście ja kiedyś miałem te Spider-Many, też bardzo dużo tych zeszytów, które tutaj są wydane prawdopodobnie. No ale niestety ich tutaj nie mam, ale wiem, że pewnie mm, kanał Komiksomania będzie porównywał. On właśnie bardzo fajnie tam Adam robi porównania. Pozdrawiam Cię z tej strony, Paweł. Oczywiście jeśli masz te Spider-Many, bo szczerze mówiąc nie wiem. Podejrzewam, że masz. Chyba masz, kiedyś coś pokazywałaś. Możesz mi napisać pod komentarzem. No ja nawet, kurczę, powiem wam, tak przeglądam teraz i kojarzę niektóre nawet te ilustracje, nawet po tylu latach, kiedy to było wydane. Świetnie, no świetnie, ja się bardzo cieszę z tego epika. Wiem, że jeden ten epik taki no nie był za ciekawy, ale to i tak jest fajna podróż w czasie, powiem, mimo wszystko te, te, te zeszyty, te epiki warto mieć naprawdę na swojej półce. Dobrze, wiecie co, przejdźmy sobie na koniec, bo ja jestem bardzo ciekawy, czy będziemy mieli tutaj po prostu, wiecie, zapowiedź. Ale powiem wam, że sporo dodatków. Wow, już się cieszę, tu jest koniec historii. Dobra, jak zaspoilerowałem coś, to trudno, ale chyba nie. No i trochę jest dodatków, spójrzcie, oglądamy, dobra. I jestem ciekaw, czy będzie zapowiedź na przyszły rok kolejnego epika. Wow, ale to jest chyba najwięcej dodatków, powiem wam, z dotychczasowych epików. No i szczerze się nie, yy, nie dziwię. No i tak wrócę na chwilkę do Knightfallu jeszcze, tak wiem, że ja często wracam w swoich materiałach, ale właśnie tego mi brakowało w Knightfallu, takich właśnie dodatków. Z takiej naprawdę świetnej historii. No ale cóż, nie można mieć wszystkiego. No właśnie, nie mamy zapowiedzi, tak jak mówiłem, będzie prawdopodobnie, prawdopodobnie na M F C. Okej.
Dobra. Yy, powiem Wam szczerze, że najbardziej jestem ciekaw i zadowolony chyba z tego Epika. Marvel Zombie. Jestem bardzo zaintrygowany tym komiksem. Batman Spawn też bardzo fajna, sentymentalna, na pewno podróż to będzie w czasie. No i Venona kupiłem, bo chciałem mieć po prostu kontynuację tej historii. Napiszcie mi w, pod komentarzami, czy któryś z tych komiksów macie, czy zamierzacie kupić, a może wszystkie cztery przeze mnie prezentowane już kupiliście. To by było na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Zachęcam Was oczywiście do subskrypcji mojego kanału, bo niedługo będę oczywiście zrobił z nich swoją recenzję, prezentację. Venona na razie raczej sobie odłożę, ale pozostałe trzy komiksy na pewno będę chciał przeczytać i zrobić z nich prezentację. Także dzięki za obejrzenie serdecznie i widzimy się niebawem. Cześć!